Jak toksyczny partner, partnerka kończy związek? To jedno z najczęściej zadawanych pytań przez Was. Proszę. Trzy etapy emocjonalnego rozpadu, który przypomina grę w szachy z trzema wymiarami. Wyobraź sobie, że stoisz na środku teatralnej sceny. Aktor obok ciebie nagle, ni stąd, ni zowąd, zmienia scenariusz. Wyjmuje zza pleców narzędzie zbrodni i mówi: to twoja wina, że muszę cię unicestwić. Nie przecina twojej skóry, przecina niewidzialną nić, która łączyła wasze rzeczywistości. Toksyk kończy związek jak reżyser, który niszczy sztukę, bo przestał być jej głównym bohaterem. Ale dlaczego ten proces przypomina bardziej egzekucję niż pożegnanie i jakie ślady zostawia w twoim mózgu? Oto mapa rozpadu toksycznej relacji, od pierwszego pęknięcia do emocjonalnego tsunami. Etap pierwszy. Wbrew powszechnej opinii i co jest nieprawdopodobne, człowiek nikczemny nie kończy związku od razu. Najpierw go zatruwa, byś sam, sama odszedł i wziął winę na siebie. Jakie metody wówczas stosuje? Bierna agresja. Nagle zaczyna się spóźniać. Zapomina o ważnych dla was datach. Odpowiada półsłówkami. Gaslighting. Gdy mówisz, jesteś dziś jakaś dziwna, ona odpowiada, a co ty, ty, ty zawsze dramatyzujesz. Może ty masz jakiś problem ze sobą. Testowanie granic. Celowo łamie twoje zasady, na przykład przegląda twój telefon komórkowy, by sprawdzić, jak daleko może się posunąć. Celowo wychodzi z domu na noc, nic nie mówiąc, dokąd idzie i kiedy wróci. Neurologia zdrady. Gdy toksyk zaczyna się oddalać, twój mózg uwalnia kortykoliberynę, hormon stresu, który wywołuje obsesyjne myślenie. A może to tylko chwilowy kryzys, może jej przejdzie. To dlatego zaczynasz ją, jego bardziej pragnąć, jak narkoman w objawach odstawiennych. Etap drugi. Ofiara z królowej, czyli nagłe odwrócenie ról. Gdy manipulator, manipulatorka czuje, że traci kontrolę, przestawia szachy. Teraz to ty jesteś winny, winna wszystkiego, a on, rzecz jasna, jest męczennikiem. Scenariusze rozstania. Po pierwsze, wybuchowa ucieczka. Nie zniosę już twojej toksyczności, krzyczy, choć to on, ona przez miesiące cię obrażał i karał milczeniem. Po drugie, martwy chłód. Znika bez słowa. Blokuje cię wszędzie. Twoje pytania dlaczego odbijają się od ściany milczenia. Po trzecie, triangulacja. Wciąga do gry nową ofiarę. Partnera, przyjaciela, matkę, wujka, nawet twojego znajomego. Publicznie ich wychwala, byś poczuł, poczuła się jak wymienialna część. Wiesz, dlaczego to wszystko działa? Badania pokazują, że nagłe odrzucenie aktywuje w mózgu te same obszary, co fizyczny ból. Toksyk instynktownie to wykorzystuje.
Kończy związek tak, byś czuł, czuła się jak po amputacji. Etap trzeci. Emocjonalne zombie. Hoovering i zemsta. Dla człowieka bez duszy koniec związku to nie jest finał. To nowy akt dramatu, w którym ty masz grać rolę wiecznie tęskniącego widza. Jakie są taktyki po rozstaniu? Hoovering. Wysyła na przykład nostalgicznego es em es a tęsknię za naszymi rozmowami, by cię przyciągnąć. Czarna legenda. Opowiada innym, że ty jesteś narcyzem, psychopatką i że w ogóle masz obsesję na jej punkcie. Tak, nie przesłyszałeś się. Przepisuje historię, by zachować status dobrego. Zemsta przez sukces. Publicznie chwali się nowym związkiem, awansem i podróżami. Rzecz jasna na Malediwy. Wszystko byś uwierzył, uwierzyła, że bez niego, bez niej jesteś nikim. Fizyka iluzji. Narcyz wie, że ludzki mózg nie znosi nierozwiązanych historii, czy w ogóle sytuacji. Dlatego zostawia drzwi uchylone, byś wciąż szukał, szukała zamknięcia, którego nigdy nie dostaniesz. Jak odzyskać kontrolę? Trzy prawa dynamiki emocjonalnej. Pierwsze prawo: nie graj w jego, jej grę. Gdy próbuje cię wciągnąć w dyskusję, powiedz: nie zgadzam się z twoją wersją, ale nie będę jej zmieniać. Odmowa uczestnictwa w konflikcie obniża u toksyków poziom dopaminy z dominacji. Tracą motywację do ataku. Drugie prawo: przeproś swoje neurony. Każda myśl o nim, o niej to szlak neuronowy. By go osłabić, gdy wspominasz go, ją z tęsknotą, dodaj na przykład czarny humor. A pamiętasz, jak udawał poetę? Trzecie prawo. Stwórz nowy wszechświat. Fizycznie zmień wystrój pokoju, usuń wszystkie jego, jej kolory. Symbolicznie napisz list i spal go w rytuale. Dym to sygnał dla mózgu. Ta historia się już skończyła. Neurologicznie codziennie przez pięć minut myśl o sobie w trzeciej osobie. Na przykład Ola zasługuje na spokój. Badania U C L A dowodzą, że to zmniejsza aktywność ciała migdałowatego o czterdzieści procent. Ciekawostka, mit o Eurydyce, czyli dlaczego nie możesz się odwrócić. W mitologii greckiej Orfeusz schodzi do podziemi, by odzyskać ukochaną Eurydykę. Udaje mu się, pod warunkiem, że nie obejrzy się za siebie, aż wyjdą. Gdy to robi, traci ją na zawsze. Narcyz to Hades twojego serca. Każda twoja próba powrotu, spojrzenie wstecz sprawia, że jego jej władza rośnie. Twoja Eurydyka to twoja wolność. Nie odwracaj się. Pamiętaj, że narcyz nie kończy związku. On, ona go przenosi do podziemi. Jego jej milczenie, hoovering czy obrazy to tylko echa z tamtego świata. Twoja misja? Zasypać wejście do tej jaskini, kamień po kamieniu.
A gdy usłyszysz w głowie jego, jej głos: beze mnie sobie nie dasz rady, beze mnie się rozpadniesz, odpowiedz: już raz mnie rozbiłaś, teraz jestem mozaiką, która sama wybiera kolory. I pamiętaj, każdy dzień bez jego, jej iluzji to dzień, w którym twoje neurony uczą się nowego języka, języka ciszy, która leczy. Moi drodzy, w związku z licznymi pytaniami odnośnie porad, konsultacji, chciałbym wyjść naprzeciw waszym oczekiwaniom i serdecznie zaprosić Was na rozmowę. W razie zainteresowania proszę pisać do mnie na wskazany adres mailowy. Zapraszam serdecznie.